Come to Bethlehem and see him whose birth the angels sing. Come adore on bended knee, Christ the Lord, the newborn King. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo.
Niech te wyjątkowe święta będą dla Państwa czasem radości, chwilą zadumy, odpoczynkiem od codziennego zabiegania.
Niech pachną choinką, smakują domowym ciastem, iskrzą śniegiem.
Przede wszystkim jednak niech połączą bliskich i wypełnią serca miłością i radością z narodzin Dzieciątka.
Wspaniałych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku.
Wesołych świąt!
Wesołych świąt!
Wesołych świąt!